Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze Flash Element Tower Defense. Słuchajcie, w ramach tam jakiejś mojej ostatniej pogrywajki w Rich Zone Defense, który no mega mi w ogóle przypadł do gustu i sporo, sporo czasu na niego poświęciłem, przypomniał mi się jeden z Tower Defense'ów, jakby w kontekście właśnie gier flashowych, które grało się kiedyś. Jeden Tower Defense, który był główny, była taka strona z grami chyba CDA.pl, to stare CDA.pl jeszcze, bo pamiętam, był właśnie jeden główny Tower Defense, którego ze wszystkimi kolegami graliście. Nie wiem, czy wy też tak mieliście, ale generalnie Flash Element Tower Defense jest jednym z pierwszych, jeżeli dobrze kojarzę, takich flashowych Tower Defense'ów, które gdzieś tam były popularne. Więc pomyślałem, że dzisiaj w ramach tam połączenia mojej ostatniej fascynacji Tower Defense'ami, w które sobie po prostu pykam w wolnym czasie, a również powrotu do przyszłości, które od jakiegoś czasu uprawiam na tym kanale, tak jak grządki w ogródku, bo seksu nie, niestety. Chyba że ktoś jest chętny, żeby to zmienić, zapraszam. Postanowiłem właśnie, że zagramy sobie troszeczkę w Flash Element Tower Defense. Być może twórca Rich Zone Defense go obejrzy i wpadnie na parę nowych pomysłów. Słuchajcie, bo mamy tutaj troszkę bardziej zaawansowanych mechanik, to znaczy zacznijmy w ogóle od, żeby te fale już leciały tutaj. W tym momencie, źle to ustawiłem, wierzę totalnie dobrze, zresetuj mi to. Nie tak jak powinno, bo ją się powinno ustawić tak. I od razu zupgrade'ować. I zaczynajmy. Niech się dzieje. Słuchajcie, jest to, jak widzicie, graficznie oparte o Warcrafta trzeciego bardzo mocno, który jest, no, w którym mapy typu Tower Defense są często bardzo dobrze zrobione i są bardzo ciekawe. Również, co tutaj mamy? Mam przede wszystkim w lewym dolnym rogu, widzicie takie okienko, które nas informuje, ile punktów zdrowia będzie miała następna fala przeciwników, ile będą warci, a także mamy mechanikę tego przychodu, o którym mówiłem, to znaczy, że jeżeli na koniec fali mamy ileś złota, to jest nam dodawane ileś procent kolejne do tego, co posiadamy, i to pozwala nam jakby mądrym zarządzaniem i nie wydawaniem od razu wszystkich pieniędzy bardzo fajnie mnożyć nasz kapitał, jeżeli dobrze rozkminimy tę grę, i to pozwala budować niesamowite taktyki. Na dodatek mamy trzy rodzaje podstawowych wieżyczek i trzy rodzaje elementali, które musimy jakby dopiero zbadać za punkt drewienka, który dostajemy co kilka leveli, ale zamiast badać wieżyczkę możemy też zwiększyć sobie procent przychodu jakby co rundę, jeżeli chodzi o niewydane surowce. Mamy trzy podstawowe wieże i jakby to wynika z tego, że mamy kilka rodzajów przeciwników, którzy idą i oni nie różnią się tylko tym, że mają więcej zdrowia, ale niektórzy są szybsi przeciwnicy, to jest raz, niektórzy są bardziej wytrzymali, ale są wolniejsi, niektórzy latają i tutaj na przykład Cannon może uderzać tylko przeciwników lądowych. Jak widzicie, mamy wieżę R, która potrafi uderzać tylko przeciwników latających, albo taką zwykłą, która może atakować obydwa typy przeciwników. No w tym momencie ziomeczek nam tutaj troszkę przebiegł, ale ten kanon powinien go sięgnąć jeszcze tutaj, więc na spokojnie nie musimy się martwić, wydawać pieniędzy, dostaniemy większy income po tej rundzie, jeżeli nie wydamy. Moglibyśmy spanikować i zbudować tutaj gdzieś działko, ale nam na tym jakoś bardzo nie zależy.
Czy muzyczka się zapętli, czy zgrzebałem i nie kliknąłem, żeby się zapętliła? Pięknie. I this level is fast, the creeps move quicker. I już widzimy, no, zgrzebałem muzyczkę i się nie zapętliła, trzeba to kliknąć, dobra, i ona się już będzie zapętlać. Teraz będą troszkę szybsze stworki, więc sobie ustawimy może tutaj drugą wieżyczkę, którą zupgrade'ujemy i puścimy, bo już widzieliśmy, że troszkę nam przechodziły te ludki, one, te drag runnersy mają mniej zdrowia, ale wieżyczkę sobie już wstawimy, żeby zbierały nam się dalej zasoby, tak? I żeby tutaj na luzaczku sobie te wieżyczki dawały radę. Kolejna fala za nami. Generalnie taktyka na przejście tego Tower Defense'a, przynajmniej moja, którą ja stosuję, jest oparta o działka, bo ja dosyć sporo bawiłem się w próbę wymasterowania tego Tower Defense'a i nawet gdzieś tam, ja teraz nie pamiętam dokładnie taktyk, jak to należało dokładnie robić, natomiast pamiętam, że gdzieś tam w szczytowym momencie o, i teraz możemy sobie, dostajemy drewienko, możemy sobie albo zbadać którąś specjalną wieżyczkę, albo, co ja zrobię, zwiększyć sobie przyrost obrażeń i tutaj postawimy sobie wieżyczkę przeciwpowietrzną, którą od razu zupgrade'ujemy. Bo teraz mamy Flying Machines i na niej jedna wieżyczka typu R sobie radzi w ogóle bez żadnego problemu, jeżeli dobrze pamiętam. Więc jakby moja taktyka obrony tutaj jest oparta na budowaniu bardzo dużej ilości tych działek, ponieważ one biją bardzo fajne obrażenia obszarowe i to jest spoko. Zwiększania tego interest rate, żeby móc po prostu praktycznie w nieskończoność mnożyć nasze przychody. No i oszczędnego budowania tych wieżyczek tak, żeby po prostu te przychody maksymalizować. Już mamy 15%, już bardzo dużo zarabiamy, jak z tego income'u, bo mamy, no na fali zarabiamy na przykład 20, a ekstra 20 jeszcze dostajemy z interesu, także praktycznie podwajamy nasze przychody w ten sposób, co jest no w ogóle mega. A należy pamiętać, że 15% zysków w tej rundzie generuje 15%, czyli 20 golda zysków w tej rundzie generuje kolejny 1 do 2 golda zysków w następnej i to się gdzieś tam nakłada na siebie, tak? Od czasu do czasu postawimy kolejną wieżyczkę, żeby po prostu móc to przechodzić. Te są na przykład immune, to znaczy ich nie można slowować, tak? Są odporni na to. Jeżeli ktoś tutaj jechał na wieżyczkach Earth, które slowują, no to ma problem, tak? Nie, przepraszam, water slowuje. Water slowuje. Dokładnie. This level is a boss, one very hard creep. No zobaczmy, jak sobie z nim poradzimy. Wydaje mi się, że będziemy musieli. Oj, trzeba coś dostawić. Martwię się, że sobie nie poradzimy. Spróbujmy go ubić. 45 golda jest warty. No, zdecydowanie raz przejdzie. I teraz to nas nie boli, to znaczy troszeczkę boli. On nam zabierze, jeżeli się nie mylę, tyle złota, ile jest warty i 5 żyć, bo jest bossem, więc po prostu zabijemy go za drugim podejściem. Ale jakby to, co stracimy teraz, odzyskamy na przyszłość w złocie, które zaoszczędzimy na tym inkomie, tak, że nie mieliśmy tych wieżyczek pobudowanych. Znaczy szkoda, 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 niedobrze. Dosyć. No nie udało się go tu zabić, tak, straciliśmy. A nie, jedno życie nam zabrał zamiast pięciu. To w ogóle lajcik. W ogóle lajcik i nie musimy się jakoś bardzo przejmować. Nie jest to proste, ale okej, zabity.
Shortcut, select a tower and press S to sell. No dobra, straciliśmy jedno zdrowie, więc w sumie nawet nas to jakoś bardziej nie boli. Bardziej mnie boli to, że podostawiałem tych wieżyczek i straciłem trochę złota, ale one teraz będą rozkurwiać po prostu i po prostu mam 4-5 fal przynajmniej z głowy. No zobaczcie, one nie są w stanie tu podejść nawet, przejść tego miejsca. Ja nie mówię w ogóle już o bombardowaniu z tego miejsca, jeżeli ono nastąpi. This level is fast. Żaden problem, zapraszam. Już jakby <clears throat> income zaczyna działać dosyć fajnie, bo mamy ponad setkę złota, już po dwójce dostajemy za każdego przeciwnika, no to już jest fajnie, oni są szybcy i wściekli, ale im to nie pomaga, chociaż tu może nawet jakiś się przedostanie, nie przedostał się żaden, bardzo dobrze. No i 15% powoduje już w tym momencie 28 sztuk złota do przodu na każdej fali i to już są genialne, fantastyczne ilości. Pierdalać no. Chociaż no ta ilość działek wcale nie radzi sobie jakoś fenomenalnie, muszę przyznać. No i chyba tutaj przejdzie. Ktoś trzeba go będzie uderzyć? Nie, nawet nie, dobrze. Kolejny interest rate oczywiście. So angry, so hungry. Dobrze, golemy są dosyć blisko siebie, więc powinniśmy ich rozjebać. Mamy już 20% income rate, więc w ogóle no ilość hajsu, które dostajemy po tej rundzie, dostaniemy ponad 60 za jedną falę i to jest no w ogóle fantastyczny przyrost. Ślicznie, dobra, nie przeszedł, więc zbudujemy sobie ze dwie, trzy wieżyczki tutaj, bo już powoli przestają wyrabiać. Zrobimy sobie oczywiście kanonowe wieżyczki w ten sposób. Nie wiem, czy teraz nie jest R level. Nie, jeszcze nie. 445. No i tu już dostają w pierdol. To jest powiedzmy artyleria na kolejne 3-4 rundy, która po prostu gwarantuje nam fantastyczny income. Jeszcze chyba jeden interest rate sobie zwiększamy, choć nawet nie wiem, czy to jest jakieś bardzo potrzebne i możemy powolutku zacząć researchować. This level is R, ok, to nie będzie proste. Trzeba bodajże chyba 6 wieżyczek R-owych. Ja już bardzo wiele pozapominałem, ja sobie też przypominam tę gierkę, grając w nią, ale jeżeli się nie mylę, 6 wieżyczek R-owych i spłukujemy się tutaj na tej fali, żeby móc to przejść. Nie wiem, czy nie przedobrzyłem. Tak szczerze, czy nie spanikowałem troszeczkę, ale zobaczymy. No najwyżej będę miał na wyrost na następną falę. Oj, zdecydowanie przedobrzyłem tutaj. Dobra, nawet nie będę upgrade'ował. Chociaż jest ok, mamy troszkę więcej na następną falę, więc ja bym się jakoś bardzo tutaj nie martwił. Zupgrade'uję sobie, ja spierdoliłem troszkę, straciłem hajsu, ale mamy już na następną erową falę troszkę więcej, tak jakby zaoszczędzimy to w przyszłości. Oczywiście jesteśmy stratni, bo income nam tutaj się nie zaliczy z tych hajsów, który mógłby, ale na spokojnie to odrobimy za chwileczkę. Mamy sporo działek postawionych, które sobie bezproblemowo radzą tutaj z falami przeciwników. This level is fast. Żaden problem, zapraszam. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Trzeba incomem troszkę ponadrabiać, no. Zaoszczędzić przez parę rund. Mam nadzieję, że te szybciorki tutaj nie poprzełażą jakoś bardzo. Nawet jak poprzełażą, to tutaj, no, poprzełaziły troszeczkę. Ale wydaje mi się, że te działka, które tu są w zupełności sobie powinny poradzić z nimi. Sprawdźmy. Wydaje mi się, że tak, bo oni są już na bardzo niskim stanie zdrowia, więc to jest tylko formalność. Jak, o kurwa, przełażą, niedobrze bardzo. Bardzo źle.
Bardzo, bardzo źle, poprzełaziły mi. Zbyt cocky się zrobiłem troszeczkę i to jest niedobre. Kładziemy tu działko, może tutaj położymy, bo to jest takie miejsce, gdzie z dwóch stron bije. Wasn't me, wasn't me. Okej. O ile to nie jest właśnie jakieś fantastyczne miejsce, najlepsze na świecie do bicia, to to już jest dobre, bo to strzela jakby w dwóch miejscach, tak? I to jest okej. Dobra, napierdalajcie ich, no to już jakoś radzimy. Trzeba nadrobić, straciliśmy trochę żyć, zupełnie niepotrzebnie. This level is immune, żaden problem absolutnie. Absolutnie żaden problem, my friend, zapraszam. Tutaj, no nadróbmy to, bo żeśmy bardzo dużo, no nie bardzo dużo, ale trochę gałgańskich rund zrobili, dokładnie dwie. I mi się to nie podoba ani trochę. Po pierwsze ery zrobiłem na wyrost. To już jest jedna niefajna sprawa. Po drugie poprzełaziły mi tam te gałgaństwa, które były szybkie. Mi poprzełaziły. I to jest bardzo, bardzo niefajne. Dobrze, this level is boss. Interest rate, czy już sobie jakieś elementalne wieże? Spróbujmy o interest rate jeszcze zadbać. To jest boss. Zobaczymy, jak nam z nim pójdzie. Czy pewnie, ojej, przejdzie bardzo, tak z tego co patrzę. Oj, to tak bardzo, bardzo przejdzie. Myślę, że nawet ze 2-3 razy. Żeby nam nie zabrał hajsu, bo nam zostanie 0 hajsu po jego kilku przejściach. Tutaj myślę, że warto się spłukać na budowę tych dział mimo wszystko. No jest dobry, dobry jest ten boss. No zawsze mi się wydawało, że to 5 golda zabierało. Ciekawe. Jak były bossy, nie? Czy tam 5 żyć. A gold może być na minusie. O ja jebie, zapomniałem sobie zupełnie o tym. No to może być teraz bardzo niedobrze. Income nie działa na szczęście w drugą stronę. No ale ten boss przejdzie jeszcze przynajmniej raz. Tak, tak. I będziemy 105 golda na minusie. Jezu, jestem gałgankiem troszkę, tak się postawiłem, że tutaj tak dużo wiem o tej grze i w ogóle. A nie wiem, okłamałem moich widzów znowu. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. No dobra, no mam nadzieję, że zajebiemy teraz tego bossa, bo to zaraz się robi źle. Tum, tu, tum, dobra. Nie, to musi zdechnąć, bo to jest zaraz koniec, nie? Apokalipsa. Według świętego Jana i w ogóle koniec. Zabijcie go. Zabijcie go. No tu musi zginąć teraz. Jezusie Mario, jak on jeszcze raz przejdzie, to jest koniec. Nie patrzę. Nie przechodź. Jezus, on przejdzie na stówę.
No dobrze, no patrzę na niego, no przez palce. Patrzę na niego przez palce. Dawaj, zabijcie go, działka. O ja jebie. Ale gówno. Minus 160 golda. Jestem ścierwem. Jestem ścierwem najgorszym. Jezus, income działa w drugą stronę. To jest żart, nie? To jest taki żart. Dobra, sprzedaję tę wieżę. Żeby mieć income po prostu po tym levelu przynajmniej jakiś, no nie? What me, what me? I troszeczkę nadrobimy cokolwiek. Dobra, to pozabiję na ludzi, żeby teraz nie było tylko erowego levelu. Co 5 jest chyba erowy level. Dobrze? Dark Minionsy, mam nadzieję, że uda się je zajebać. Bez jakichś strat. Zobaczymy. Troszkę spanikowałem, no ale wygląda na to, że trzeba, biorąc pod uwagę ilość ich hapsów w tym miejscu. Dobrze, zajebani. Dobrze, niepotrzebnie panikowałem. Jest okej. I co teraz ery? Mogę zginąć, jeżeli teraz są ery. Nie są, okej. 4 golda każdy. Żaden problem, powinniśmy je zajebać. Tamtych daliśmy radę. Męcu też daliśmy radę. Powinniśmy dać radę, mam nadzieję taką. Trzymam kciuki mocno. Bo teraz 25% income'u, no to będzie moc już. Dostaniemy ponad setkę income'u ekstra. No i są mocno obici, nie powinni poprzełazić. Tu jeszcze dwa działka napierdalają, dobrze. No i teraz 25% income'u to jest coś, co powoduje, że no kurwa, wracamy do gry. Wracamy do gry so much. Dobrze, jest 10 żyć tylko mamy, spokojnie, nic się nie dzieje. Będzie R teraz, czy co? This level is fast. Raczej light. 1265 na faście, nie podoba mi się to. Martwi się, że poprzełażą. Dobuduję troszeczkę wieżyczek. Dobuduję ich troszeczkę. Ale to się może bardzo źle skończyć za chwilę. Delikatna panika. Dobra, już niepotrzebna jest panika. Ogarniamy temat. Jest ogarniawka, spoko. R level now. Okej, jestem w piździe. Jestem głęboko. To jest głębokie, to co teraz się stanie. Bo obawiam się, że bez 9 wieżyczek napierdalających R, czyli bez sprzedaży tak jakby kanonów, to się może bardzo źle skończyć. No ale dobra, wydajmy cały hajs nasz. Mamy sporo tych wież, no jest ich 8. 1600, o ja jebie. No zobaczymy. Spróbujmy się.
Upgrade. Aha. No 10 to ich przejdzie chyba, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zostanie mi jedno życie po tej fali. Jak zwali, tak zwali. Bardzo, bardzo groźnie. Tak, jedno życie mi zostanie. I niewiele złota. Cryptic Fiends, 1900 golda. Sprawdźmy, jak nam się to uda. To zostawmy póki co te wieże erowe, moherowe. Albo je sprzedajmy, żeby mieć income. O ile przeżyjemy te fale. Nie no, wszystko wskazuje na to, że przeżyjemy na lajcie raczej. Dobra, to sprzedajemy, żeby mieć income. Tak, raczej na lajcie przeżyjemy. Okej, to wracamy do gry w kontekście income'u. Ojej, bo w pewnym momencie robi się tak, że co dwa poziomy są ery, nie? I to już się robi groźne. One wood mam. Czy zwiększamy income, czy już budujemy jakąś wieżę? Jedźmy na ryzyk. Jedźmy na ryzyk fizyk. 30%, spróbujmy mnożyć to, co mamy, nie? Kapitalista we mnie wewnętrzny się budzi, inwestor. 5 golda za każdego już, tu już jest no w pizdę hajsu za nich po prostu. I całkiem nieźle sobie z nimi radzimy, bo nie są zbyt szybcy, są wolni. Pięknie, i 30%. To jest to. Rozkurwiamy ich na luzie. No, 30% od 600, no to już jest 180 i już zaczynamy zarabiać naprawdę fajne pieniądze na inkomie. Możemy to zrobić, jeżeli zaraz się coś nie zesra po prostu, nie? 2400 ghule, po 5 golda. No dobra, sprawdźmy, jak to wyjdzie. Dobudowujmy od czasu do czasu po prostu po jedną, dwie wieżyczki, żeby wzmacniać tutaj nasz firepower. Nie no, pięknie ich mucimy, jest dobrze. Jest generalnie giciorek. Jest dobry giciorek, wyciorek. Dobra, nakurwiamy ich, okej, przejdą kawałeczek dalej, spoko. Mamy 30% z 800, czyli 240 na plus, czyli przebijamy tauzena. Jest super. Jest naprawdę super pod tym względem, jeb. Przebijamy tauzena. Goblinsy, powinniśmy je rozjebać na luzaczku. Tak mi się wydaje. Też dobudowanie jednej wieży nas tu jakoś bardzo nie kosztuje, więc warto po prostu podobudowywać jedną, dwie wieżyczki co rundę, żeby mieć pewność, że oni nie przejdą. Musimy też mieć z tyłu głowy, że my mamy jedno życie. Co oznacza, że generalnie no jeden jakiś przeciwnik, który się prześlizgnie i jest koniec, tak?
A my ich tak na styk tutaj załatwiamy. 300 golda ponoć z inkomu jest dobrze, wyratowaliśmy się. Jesteśmy na jednym zdrowiu, ale żeśmy się wyratowali troszeczkę. This level is fast and immune. Dobra. Pobudujmy teraz troszeczkę tego, bo oni nie mogą poprzełazić. Nawet zjedźmy się do 600-700. Tak mi się wydaje, a pobudujmy dużo tych wieżyczek. Na przestrzeni całego pola bitwy, nie? Żeby po prostu te stwory na pewno nie przeszły. You shall not pass. Dobra, powinniśmy dać radę. 2500 mają. Okej, zjebałem budowę. Nie będę miał tu wszystkich wieżyczek, które bym chciał mieć. Dobra. O, jest groźnie. To ja bym dobudowywał dalej. Bo jest dosyć groźnie, myślę. Nie, no dobra, załatwią ich raczej te wieże tu. No, załatwią ich. Ale lepiej było dobudować. Now a boss level. Okej. Tu muszę pamiętać, że w razie czego mogę kupić jedno ekstra zdrowie. Tak, nie jest źle. Zobaczymy, jak to pójdzie. Wchodzi tutaj. No, on przejdzie parę razy. O, to prawda, przejdzie, przejdzie. Jebany. Zastanawiam się, czy w tym momencie sprzedaż jakby sprzedaż wieżyczek przed końcem levelu i kupno ich na nowo po interesie nie byłaby lepsza. Jak to game over? O Jezus, nie dokupiłem zdrowia! Mówię, przejdzie, przejdzie, dokupię zdrowie. Ale jestem ścierwem głupim. Dobrze, jeżeli chcecie zobaczyć, co będzie dalej, to ja mogę zrobić jeszcze jeden odcinek z tego, gdzie zaczniemy od poziomu 30 na przykład. Tak możemy zrobić. Dajcie koniecznie znać, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i trzymajcie się. Cześć!